Witam Was, kochani, na czytaniu tygodniowym. Dziś oczywiście do wyboru talie, ewentualnie numery. Pokażę, to są okładki. No, zatrzymajcie sobie, skupcie się i sobie wybierzcie odpowiedni dla Was pozycję, tak? To ja zabieram trójkę, zabieram dwójkę i zabieramy się za jeden. Zobaczymy, co w tygodniu od 13 do 19 maja 2024. Dla tych, co wybrali, dla jedyneczek, co wybrali jedynkę. Zobaczymy, co tutaj ciekawego w tym tygodniu się wydarzy. Dobrze. Okej. Początek tygodnia, środek tygodnia i koniec tygodnia. No ciekawe macie te karty. Zobaczymy sobie tak, związki, miłość, relacje. O. Otoczenie, rodzina, przyjaciele, no i praca. Oraz karta rada. Dobrze. Zaczynamy od początku tygodnia. Początek tygodnia, sprawy domowe to będą ewentualnie, jeżeli ktoś kupuje dom albo nieruchomość, no to po prostu tutaj będzie się tymi sprawami zajmować. Także generalnie początek powinien być spokojny.
Środek tygodnia będzie trzeba coś zmienić, coś wymyśleć, jakieś będą sprawy, które będzie trzeba załatwić i wykazać się takimi swoimi umiejętnościami, które posiadacie, ale trzeba będzie ich tutaj użyć w taki sposób kreatywny. Też uwaga na to, żeby nie kombinować i uwaga na kombinatorów. Końcówka tygodnia będziecie mieli jasność czegoś, jakąś prawda, albo się wręcz odetniecie od kogoś, od czegoś. Także będzie to taki przełomowy dla Was tydzień. I tu widzę, że to się pomyślnie zakończy, w sensie jakby nie będziecie myśleć o tym, to i tak to będzie później dla Was na korzyść. A w związkach, relacjach takich miłosnych, ewentualnie dla singli, no to tu jest diabeł, tak, to jest. Albo jesteśmy zauroczeni pod czyimś urokiem i nie myślimy, nie działamy po prostu samodzielnie, a tylko ktoś nas manipuluje, ewentualnie jakieś takie dramatyczne mogą być kłótnie. Mogą to być też przesądzające, po prostu tutaj sprawy się zadzieją. I to myślę, że to właśnie to co, że prawda będzie pokazana jakby na koniec tygodnia, to może się po prostu z tym wiązać, że pewne rzeczy już nie wejdziecie do tej samej rzeki, że odetniecie, ewentualnie tak się zmieni to wszystko, że to nie będzie już to samo, tak? Jeśli chodzi o rodzinę, przyjaciół, takie kręgi jakby najbliższe, to tutaj będą jakieś coś, jakaś szybka akcja się zadzieje. Wydaje mi się, że właśnie ten magik jest związany z tym, że tu będzie trzeba coś szybko wziąć byka za rogi, jak to mówią, i ruszyć z jakimiś sprawami. Może się zadziać coś, że nagłe jakieś zaproszenie też dostaniecie i będziecie musieli się zorganizować. Też tak mi się wydaje, to najbardziej tutaj pasuje. Natomiast też mogą być jakieś nieoczekiwane sprawy dotyczące przyjaciół, czy wyjazdu nawet jakiegoś nieplanowanego. No, też tak może być. Jeżeli ktoś chce kupować samochód w tym tygodniu, to tutaj trzeba uważać na kombinatorów. Natomiast jest to możliwe. Najlepiej na koniec tygodnia, wtedy będzie jasność sytuacji.
Jeśli chodzi o pracę, no w pracy będą jakieś wspomnienia rzeczy takich z przeszłości, ewentualnie nawiązywanie do pewnych sytuacji, które się kiedyś już zdarzyły i to jakby tam powróci tak w tle. Nie wydaje mi się, żeby to było coś takiego tutaj ciężkiego. Tak czy inaczej, pewne prawdy może wyjdą na jaw tego, co się zdarzyło kiedyś, a nie było jasne, tak? Mogą się wyjaśnić sprawy z przeszłości w pracy. Karta rada to jest piątka, tutaj piątka mieczy, ale to jest troszkę inna ta karta tutaj w tej talii i ona tu wskazuje na to, żeby nie przeżywać jakichś rzeczy z przeszłości, tak? Żeby nie odkopywać tych starych ran i nie wracać do tego, co już było. Te drzwi już są zamknięte i tutaj nie ma co czekać na ich otwarcie, tak? To jest po prostu, będzie zamknięte, więc nie nawiązywać do tego, nie, tutaj się <laughs> nie żalić jakby na to, bo to już przeszło i po prostu już nie wróci to. A żale, trzymanie żali w sercu to jest coś takiego, co nas tak naprawdę rani, a nie tych, którzy nam zrobili jakąś przykrość, tak? Zobaczymy, co w tym tygodniu tutaj jeszcze Was czeka. No na pewno będzie to jakaś sprawa dotycząca związków. To na pewno. To tutaj będzie jak po prostu, jak nic. <laughs> Też będą jakieś radosne wydarzenia. Taka radość z odkrywania pewnych rzeczy, więc ten koniec tygodnia niekoniecznie muszą to być takie jakieś straszne rzeczy odkryjecie, tylko że może coś takiego fajnego, niezwykłego Wam się pojawi i będziecie bardzo się cieszyć tym odkryciem. Także bądźcie uważni w tym tygodniu i jakby wsłuchujcie się w swoją intuicję, słuchajcie też ludzi, którzy do Was mówią, bo być może się dowiecie czegoś właśnie, co dawno już chcieliście wiedzieć, a nie było to. Jeszcze jedną sobie tak No, w tym tygodniu niektórzy jakby będą nabierać takiej pewności siebie, taka samoświadomość w nich nastąpi, no, która jakby też wzmocni ich na przyszłe tygodnie, na dalszą drogę. Taki przełomowy trochę tutaj wychodzi tam to czytanie. No, dziękuję Wam za wysłuchanie, że tak, no, pozdrawiam i też proszę o jakieś komentarze i dziękuję za subskrypcję. Myślę, że jest mi naprawdę miło, jak piszecie do mnie i że po prostu się ze mną jakoś kontaktujecie. Jest to dla mnie taki odzew, że robię coś, co ktoś chce wysłuchać. Teraz zapraszam dwójeczki. Zobaczymy, co mają dwójeczki w tym tygodniu od 13 do 19. Tutaj są jakieś te wypadły. Jakie sprawy w tym tygodniu będą dla Was? No, co? No tak się tutaj jakieś takie będzie, coś się będzie działo, bo tu jeszcze sobie tak zrobimy nad tym świeczką. Jakieś takie szybkie te karty. Dziękuję wszystkim oczywiście za subskrypcję, za polubienia, za komentarze. Bardzo jest mi miło naprawdę, że jesteście ze mną. Zapraszam nowe osoby, które jeszcze nie subskrybują. A możecie mnie zasubskrybować. Najpierw możecie się zapoznać z tym, co mam na playlistach. A także zapraszam. Zobaczymy. Początek tygodnia. No tu widać, że jakoś pracowicie. Środek tygodnia i koniec tygodnia. Miłość, związki, relacje, otoczenie, rodzina, przyjaciele, praca, finanse. No i rada.
O, tak, no zaczynamy tak. Tydzień jest tutaj rozpoczęty bardzo, bardzo będzie pracowicie, tak? Będzie to no, ten początek tygodnia, dużo rzeczy do zrobienia. W środku tygodnia jakby poczujecie takie coś, że najchętniej byście odpoczęli, że jakoś tak trochę was to przeciążyło. No i być może będziecie myśleli o tym, żeby jakoś weekend spędzić miło. No i pewno będziecie się wybierać gdzieś, ja już sobie dopowiem ten środek tygodnia, bo taki jest, no właśnie. Tu było jakieś poświęcenie, żeby coś osiągnąć. I tu jakby koniec tygodnia pojawia się właśnie tak obiecująco, że wykonaliście swoją pracę bardzo, no tak twórczo, jakby sięgnęliście po wszystkie swoje umiejętności i daliście po prostu z siebie wszystko. I tu widać, że będziecie zadowoleni, ale poczujecie takie przesilenie, zmęczenie. O, także tutaj nie rezygnować, dobiegacie już do mety, do końca tygodnia i będzie bardzo dobrze u Was. Jeśli chodzi o związki, to jest dziwnie, bo tutaj jest karta dziewiątka denarów. Ona oznacza, że to jest jakby takiego szczęśliwa osoba sama ze sobą też. Też tak, tego. Generalnie jakbym patrzyła na związki, to bym powiedziała, że spokój jest, że jest w ogóle super. Chyba że ktoś zapragnie być samotny, no to po prostu pewno tak zrobi, żeby być. A single też nie będą specjalnie szukały jakiejś osoby do związku. Być może za dużo pracy będziecie mieli albo zajęć jakichś innych. Coś tutaj, ktoś, jakaś osoba z przyszłości się pojawi, jeśli chodzi o kręgi przyjaciół albo rodziny. Tu mogą być jakiś powrót będzie, jakieś osoby w sensie jakieś spotkanie czy jakiś kontakt. Tutaj można na to zwrócić uwagę. No w pracy tu widać, że trzeba będzie się maksimum kreatywności po prostu wykazać. Pracowitość taka i zapał będzie potrzebny w pracy i to jakby odniesie taki skutek właśnie, jak mówiłam, że tutaj jest tak, to będzie taki po prostu, trzeba taki ten power w sobie obudzić, tak?
I naprawdę będzie tutaj fajnie. Jeśli chodzi o radę, to powiedziałabym, podążajcie za tym, co widzicie na horyzoncie, bo to Wam właśnie przyniesie Wam jakieś wymierne korzyści też, tak? I efekty Waszej pracy, i że będziecie zadowoleni. No i myślę, że to będzie taki troszkę bardziej pracowity tydzień, ale będzie warto. Dobrze, zobaczymy teraz sobie, co tu jeszcze wyrocznie, co wyrocznie powiedzą. W sensie to jest taka, no właściwie taki orakuł taki. Co tu jeszcze się dowiemy z kart takich? O, coś samo nawet wyskoczyło. Proszę, ścieżki życia, duchowość. No cel właśnie, ten cel. Ale to zobaczymy jeszcze. Może właśnie coś duchowego będzie jakieś. No, tu macie takie coś właśnie o celu, żeby podążać za własnym celem i nie koncentrować się na takich lękach, zmartwieniach jakichś po drodze, bo tutaj właśnie będziecie podążali za spełnieniem swoim, tak? Jeżeli przejdziecie to jakby spełnienie marzenia albo właśnie takie spełnienie wasze będzie odczuwalne w tym tygodniu. Też uważajcie na sny, bo tutaj też mi się wydaje, że coś może w snach do Was przyjść. Te ścieżki życia Was prowadzą w jakiś konkretny cel, mam wrażenie. No, ci, którzy jakby się zajmują tu duchowością, to myślę, że te osoby mogłyby w tym tygodniu pomedytować sobie albo jakieś wglądy porobić. No i generalnie to będzie takie szczęście, przyjemności, zadowolenie. To, co mówiłam, że pod koniec tygodnia jakby odczujecie tą energię właśnie takiego spełnienia. No i to wszystko, kochani, na ten tydzień. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do lajkowania. Tym, którzy oczywiście są moimi stałymi subskrybentami, to bardzo dziękuję. I bardzo, bardzo lubię Wasze komentarze czytać i odpowiadać na nie. Czasami nie w ten sam dzień, ale zawsze staram się odpowiedzieć.
A teraz zapraszam trójeczki. Zobaczymy, co u trójeczek w tym tygodniu od 13 do 19 maja 2024. Co tutaj będzie u Was słychać? Zobaczymy przegląd tygodnia. O. Dziękuję wszystkim subskrybentom i oczywiście zachęcam do subskrybowania. Początek tygodnia, no, środek tygodnia i koniec tygodnia. Związki miłosne oczywiście i single, a rodzina, przyjaciele i praca. I oczywiście radę jeszcze sobie sprawdzimy. No tak zupełnie inne to czytanie niż to, co było u dwójeczek. Początek tygodnia będzie taki, będziecie się czuli dobrze, tak? Dobrze tak w otoczeniu, w pracy, generalnie jako osoby, może zadbacie o urodę. Tutaj jeszcze będzie coś takiego, że dla niektórych może być ważna matka, ewentualnie szefowa. Chyba że wy jesteście właścicielkami firmy, to po prostu poczynicie jakieś decyzje właśnie na początku tygodnia. Środek tygodnia, tu jakieś zrozumienie nastąpi jakiejś sytuacji. Być może coś było niejasne w zeszłym tygodniu i to jakby tutaj zrozumiecie. Może to będą sprawy też nawet z przeszłości, których nie rozumieliście do tej pory, albo nie mieliście jasności sytuacji. To jakaś prawda, jakieś po prostu takie zrozumienie ogólno pojęte, tak? <laughs> Czy to będzie o związki chodziło, czy o inne rzeczy, czy o rodzinę może tu być, bo tutaj jest jakaś... Będzie coś tu się działo w tych kręgach rodzinno, że tak powiem, rodzinno-przyjacielskich. Koniec tygodnia generalnie bardzo dobrze. Taka radość, radość przebywania z innymi, radość dzielenia się, może ktoś się podzieli z nami czymś. Taka ogólna hojność, tak? Hojność wzajemna, bym powiedziała. Bardziej taka hojność wynikająca z serca, z tego, co mamy w sobie, tak? Czyli z nastawienia, z takiej energii po prostu wzajemnych przepływów, tak? To taka miła hojność, nie wymuszona, czy taka, że na przykład jakaś tam charytatywna działalność, że ludzie się czasami pokazują, żeby pokazać siebie, <clears throat> jak dają innym, tylko to będzie taka od serca właśnie. Dobrze. Teraz mamy tak, początek, tutaj jest jakby ten tydzień dla związków. No tu generalnie stabilnie. Coś może się pojawić, jakiś nowy pomysł na zakup domu, czy mieszkania, czy jakiś remoncie. Może też być związane z jakimś zakupem jakiejś ziemi. Też może być to taka szeroko rozumiana stabilizacja w związku. Jeśli chodzi o osoby, które są singlami, to może się okazać, że właśnie przy oglądaniu jakiejś nieruchomości, czy przy wybraniu się gdzieś za miasto, mogą poznać jakąś osobę taką, no, taką stabilną, tak, do takiej relacji, która może się przekształcić w coś bardziej stabilnego niż taka chwilowa miłostka, tak? Druga sprawa jest taka, tutaj są związki i rodzina. I to nie dotyczy jakby partnera, tak? Tylko rodziny takiej, no, jakby dalszy, w sensie, no, na przykład rodziców, dziadków, tam ciotki, wujki i tak dalej. I przyjaciół. I tu nastąpi jakaś konieczność. Coś będzie trzeba zrobić i to będą rzeczy, przed którymi nie możemy uciec, tak? Czyli będą to takie sprawy takie kategoryczne, w sensie będzie trzeba jakoś podjąć decyzję, czy coś zrobić, czy coś się wydarzy, czego się nie da już po prostu odwrócić, tak? Może być właśnie taka sytuacja. Natomiast jeśli chodzi o pracę, to generalnie jest bardzo tutaj tak stabilnie, ale taka jakaś hierarchia jest władzy tu pokazana. I teraz tak, Możecie się czegoś dowiedzieć od innej osoby, od jakiegoś eksperta, może będziecie na szkoleniu i tu będziecie się jakby no dokształcać, tak? Ale też wy możecie być takimi nauczycielami. No tutaj jeśli chodzi o sprawy na przykład studentów, to widać, że będą tu albo jakieś zaliczenia, albo coś będzie ważnego, tak? Na tej uczelni do zrobienia. No, a jeśli chodzi o radę na ten tydzień, no jest czekanie, tak? Czyli wiedza, którą jakby to powiedzieć, wiedza albo sytuacja, która Wam jakby pomoże, pojawi się w odpowiednim momencie, tak? To będzie taki tam, więc czasami jak nie będziecie wiedzieli, co zrobić, to po prostu poczekajcie na rozwój sytuacji. I tu się jakby to pojawi. Tam. Może to być też jeszcze taka pomocna kobieta, z której możecie jakby rad skorzystać. No i z wróżki też. Dobrze, a teraz sobie weźmiemy jeszcze wyrocznie. I co tam jeszcze dla Was w tym tygodniu od 13 do 19 maja. Ojej, jak to leci, leci. Dobrze. No tutaj właśnie ta miłość taka, takie właśnie. No to bardzo fajne są te karty. Tu będziecie jakaś taka, jeżeli będziecie na tyle otwarci, żeby skorzystać z tego świata, że tak powiem, wkoło, to będzie taka radość odkrywania pewnych rzeczy. Także pamiętajcie też o otwartości na inne osoby, tak? Tu ta hojność, czy jakby ten koniec tygodnia może być taki, pewne sprawy Was wzmocnią wewnętrznie i poczujecie takie swoje wewnętrzne piękno, czy zewnętrzne, <laughs> tak jak tu mówiłam, że możecie zadbać o urodę. No i sprawy miłosne tutaj będą na pierwszym planie dla niektórych. Myślę, że dla singli.
No i jakby niektórzy pójdą też sobie na działki, jakby tutaj jakieś tam wycieczki takie na łono natury, kontakt z naturą, z ogrodem, tak zatroszczycie się o siebie, tak dacie sobie taki oddech od spraw codziennych. Także dziękuję Wam, trójeczki, za wysłuchanie tego czytania i oczywiście polecam się subskrypcją, lajkom. A jakbyście chcieli, tam na przykład zbieram na jakąś lepszą kamerę, pomóc, to możecie mi postawić kawkę, tam jest podany link poniżej. A tych, którzy chcą czytanie indywidualne, zapraszam do siebie. Dziękuję Wam, pa pa!